Dzisiaj mamy Światowy Dzień Nerek, no i w związku z tym w Zgierzu rusza Nefrotest dwa tysiące jedenaście. Ogólnopolska akcja, która ma przekonać Polaków do regularnych badań profilaktycznych. Małgorzata Zieleźnicka.
W Polsce na przewlekłą chorobę nerek cierpią ponad cztery miliony osób. Większość z nich nie zdaje sobie z tego sprawy.
Na początku mojej choroby to były takie objawy jak przemęczenie, potliwość przy wysiłku, w łydkach skurcze i częste spanie.
Dzięki badaniom profilaktycznym szybciej można wykryć chorobę i szybciej zahamować jej rozwój.
Często właśnie w tych chorobach jest tak, że pacjent może na przykład zemdleć, przewrócić się na ulicy, okazuje się, że ma niedokrwistość, a właściwą przyczyną tej niedokrwistości jest przewlekła choroba nerek wymagająca już leczenia dializami, czyli bardzo zaawansowana.
Nefrotest to jeden ze sposobów zapobiegania takim sytuacjom.
To jest jedno z najprostszych badań, jakie wykonuje się, biochemiczne, jakie wykonuje się z krwi. I na tej podstawie można wyliczyć tak zwane przesączanie kłębuszkowe, czyli to, w jaki sposób nerka, jak skutecznie nerka filtruje, filtruje osocze i tworzy z niego mocz.
Pierwsze bezpłatne badania nerek już trzynastego marca w Szpitalu Wojewódzkim numer jeden w Zgierzu. Rejestracja do dwunastego marca w godzinach od dziesiątej do siedemnastej. Przebadanych zostanie pięćset pięćdziesiąt osób. Na badanie trzeba przyjść na czczo.